Noga do nogi, noga do nogi, wystają rogi. Raz, dwa, trzy. Noga do nogi, noga do nogi, wystają rogi. Raz, dwa, trzy.
Dziś w przedszkolu mieliśmy rozstrzygnięcie naszego plastycznego konkursu, pierwszego takiego konkursu, pod tytułem Walentynka. Celem tego naszego konkursu było inspirowanie dzieci pod względem plastycznym oraz promocji uzdolnionych twórców ze wszystkich przedszkoli z naszego regionu oraz wyłonienie oryginalnych prac plastycznych pod względem estetyki, wykonania, koncepcji, indywidualnego podejścia do tematu oraz czerpanie radości z pracy twórczej, aktywizowanie dzieci i ich rodziców, opiekunów i nauczycieli we, włas- we wspólną zabawę ze sztuką oraz rozbudzenie wyobraźni plastycznej i własnej kreatywności dziecka. Chcieliśmy również kultywować tradycję, która jest związana z walentynkami.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić twe życzenie. Teraz ja się nie ożenię, niepotrzebnie pani Papla. Żegnam panią, pani Czapla.
Nasze przedszkolaczki przygotowały dwie krótkie inscenizacje, Biedronka i Żuk oraz Czapla i Żuraw.
Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Galanterią zdjął melonik i powiada: Wyjdź, wstań Biedronko, wyjdź Biedronko, wyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę.
Wybrać tutaj pierwsze miejsce. Zgadzacie się, Panie, żeby wyłonić ogólnie?
Myślę, że, że należy wszystkie wyróżnić, tak, tak.
Wszystkie wyróżnić.
No, prace są przepiękne, co jedna to piękniejsza, wymaga naprawdę bardzo dużej, bardzo dużego wysiłku, pomysłów yy, wymagały te prace, bo i były prace, i materiał był, i były, była natura, yy, był papier, naprawdę były wyklejanki, wydzieranki, szycie, także no mnóstwo, mnóstwo pomysłów, za które Wam bardzo serdecznie dziękujemy, bo to też dla nas była ogromna przyjemność oglądać te prace.
No już gorzej było z tym wyborem, bo naprawdę no, straszne tam była burza mózgów, nie wiedziałyśmy, która ta praca jest najpiękniejsza, a może ta, a może ta, nie, jednak okazało się, że ta, a może ta. I stwierdziłyśmy, że naprawdę wszystkie, we wszystkie prace zostało włożone tyle trudu, tyle, tyle pomysłów, że, że wszystkie naprawdę na równym poziomie, wszystkie powinny dostać wyróżnienia, a wręcz nawet myślę, że dla wszystkich należy się pierwsze miejsce. Tak, panie? Tak.
Brawo!
Dominik Ogonowski.
Gratuluję, przepiękna praca. Proszę Dominiczku, gratuluję.
Wiktoria Jurusik.
Na koniec specjalnie dla zaproszonych gości oraz dla naszych przedszkolaków zaprosiliśmy Teatr Kukiełkowy z Nowego Sącza, który przedstawiał bajkę o szczęściu.
Jaki piękny wiosenny dzień. Słońce świeci, ptaki do nas wróciły zza morza i tak cudnie śpiewają. Nasza jabłoń już niedługo cała będzie w kwiatach, jak panna młoda.